Zobaczcie, idzie sobie sarenka, hopsa, hopsa, wyłonił się po prostu z tych krzaków jak nimfa krzaczna.
Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, że tęskniliście tak samo jak my za wami. Mieliśmy troszeczkę odpoczynku, troszkę przerwy, no i chyba wyszło nam to na dobre. Prawie tydzień bez nagrywania.
<laughs> Jak tam? Załatwiłeś swoje potrzeby?
No, załatwiłem swoje potrzeby w krzaczkach, w klapeczkach. Niestety, ale mops, czy jak to się tam nazywa, jest nieczynny, więc za potrzebą musiałem, bo że ten pan się zaraz udusi.
Tak, właśnie słyszę, że tam się dusi, a tam po prostu przy tych toaletach przyjechały 3 autokary, więc generalnie nie wiem, co ci ludzie robią, bo...
No to wszyscy pójdą w pole, tak jak ja.
No, więc także rolnicy będą zadowoleni.
Dokładnie, kochani, my jesteśmy w drodze do Trójmiasta. Stwierdziliśmy wczoraj wieczorem, że dzisiaj robimy sobie taki spontaniczny wypad na śniadanko, na drobne zakupy, na lunch i później wracamy do Warszawy. Także bądźcie koniecznie z nami. Zobaczcie, jaki Rzymianin Przemysław do Sopotu odpierdzielił się w nowe sandałki.
Tak, ale
Sandałki z koziej pałki.
tak się też w nich czuję, po prostu patrząc na swoje stopy, to przypomina mi się film Uwolnić Orkę i tak w zasadzie mam wrażenie, że właśnie moje stopy <laughs> krzyczą po prostu, żeby z tych sznurków uwolnić.
Nie, Przemysław, naprawdę bardzo ładnie twoje stopy wyglądają, mimo że no, masz stopy po prostu wielgaśne.
Hobbicie.
Dokładnie tak. Co, zbieramy się? Idziemy do samochodu?
I don't wanna save ya, don't wanna be strangers. Let me feel like you know what to do. Leave your limitations, live and go against them. Just let go and start up something new. 'Cause I know, I know, I know that what you planned out, everything that you built up, isn't what you want. And I know, I know, I know the life you're living.
Zostało nam dosłownie 66 km i zobaczcie, jaki koreczek się tutaj zrobił. Nie podoba mi się to bardzo, ponieważ mamy naprawdę fantastyczny czas, także mam nadzieję, że zaraz się tutaj rozluzuje i będziemy już mogli sobie spokojnie jechać.
No to się nazywa metamorfoza.
Przemysław, ode mnie to się trzeba uczyć, a nie mnie krytykować. Zobacz, ja podczas drogi wyglądałem jak łazarz. W piżamce sobie tutaj jechałem, a teraz wyprasowana koszula.
Proszę bardzo, nie to co ja, odgnieciona od pasa.
No, mówię, uczcie się, a nie krytykujcie. Także podwiniemy sobie jeszcze rękaw. Przyjechaliśmy do Oli z Optyka Kochańskiego i dzisiaj mamy zamiar poszaleć na zakupach, także ja nie wiem, dlaczego ona jeszcze w Warszawie nie otworzyła żadnego punktu, zaraz ją zapytamy. Ale czuję tę bryzę tutaj, nie wiem jak ty.
Ale tu jest fajniejsze powietrze niż w Warszawie.
No tak, jest też kilka stopni mniej, jest 28 stopni. W ogóle jechaliśmy tutaj 3 godziny i 30 minut.
Już byliśmy prawie w salonie i co?
Przecież zapomniałem się wypsikać po takiej podróży, to w ogóle nie ma, wiesz, nie ma opcji, żeby inaczej było.
Ja też poproszę.
Boże, będziesz tak pięknie pachniał.
O, dobra, dobra, już, dziękuję.
Perfum nigdy za wiele. Bierzemy pieniądze, co jeszcze?
No tylko torbę weź.
Tylko to.
No.
Lecimy. Wziąć klucze?
Mam.
Cześć, dzień dobry, hej.
Cześć.
Dzień dobry. Hello. Boże, aż przestawiłem coś już na wstępie. Jeszcze mamy przed 12, a my już zaczynamy dzień, prawda?
No.
Jakbym wcześniej był.
Nie, ty już zacząłeś dzień, nie kłam. Nie kłam tych widzów. Opowiedzmy tu prawdę.
Pokaż.
Opowiedzmy.
Nie, słuchaj, takie już mam.
Zdementujmy te plotki.
Takie już mam.
A to?
No to jest to, co ja już wybrałem.
Ola, a te czarne wąskie, co to tylko czarne?
Ola, a to?
Ja to mogę przynieść.
No. Wisi chyba.
O, te są...
Ale z tą niebieską poświatą jest.
Te są fajne.
Widzisz, te są fajne. I to tak.
A pokazałam ci na pierwszym doborze, ty powiedziałeś, nie, taki nie feeling, to nie moje. Ojojoj.
Te są fajne.
Dziękuję.
Okej, te są fajne. I chyba nawet fajniejsze niż te.
Ładne ci jest.
To masz jasne, jeszcze jak się zmierzy.
A pokaż to jeszcze raz.
Oszaleję z tym panem, rozumiecie?
No te nie. Te nie.
Nie, te nie w ogóle. Dobrze, że my przyjechaliśmy tutaj.
No i co? Ale patrz, pokazałam mu na pierwszym, mówię, że zrobiłam, wiem, kawał dobrej roboty, a on do mnie, nie czuję, Ola, tego.
Proszę, do kawy. Tak, te są super.
Jakbyś Patryka nie znała. Musi pomarudzić.
A myślałam, ale wiesz, że ja musiałam odpocząć te 2 dni, jak Boga kocham, bo tak się wkurwiłam.
Nie no. A ja palpitację serca mówię nie, no po prostu zmieniam optyka.
A ja się mówię tak, to ja się narobiłam, a on do mnie mówi, że brzydkie? Dobrze.
Naprawdę.
No cieszę się, no ja naprawdę się starałam. A z małych taką stylóweczkę.
Ale te też nie są złe.
Znaczy,
A wiesz kto...
Wiesz, bo są inne.
jesteś bardzo szczupły w nich, nie?
Muszę ci powiedzieć, wiesz kto zapłacił
Nie tylko w nich.
Ale wiesz, o co mi chodzi?
Wiem.
fotografię za
Że czasami budujemy coś...
Matrix.
wczoraj fioletowe?
No ty nie czujesz tego jeszcze, nie?
No nie czuję tego.
Może coś.
Pokaż, mogę zobaczyć?
Tylko coś z nosem mi robi nie tak.
Może jesteś włoski bardzo.
Znaczy ładnie wyglądasz. Jesteś włoski.
Jeszcze kapelusz do tego.
O, naprawdę oglądałem je.
Ja wiem, widziałam, bo chyba mi screeny wysłałeś, nie?
Tak.
A to będzie bardzo leciutko jako forma, ale jest bardzo ładna soczewka i kolor, ona jest taka Italian, piękna jest tutaj.
Mhm.
Pytanie, czy to jest to, czego szukamy, nie?
Feeling, let me help you out. Lay your love on me. Leave your head and let your mind be free. Save yourself and leave the words you've spoken. 'Cause some dreams are meant to be broken. Lay your love on me. Leave your head and let your mind be free. Save yourself and leave.
No, tu jest klasa.
Naprawdę dobrze.
No i co, szefowa, powiesz, które?
Balmain.
Tak?
Balmain. Of course.
Czyli te, czy nie? Nie, to jest Tom Ford.
Nie, nie. Przemysław.
Proszę, szybka zmiana. Nie, no chyba te, bo to jest coś innego.
Joanna. Come on. Idę.
<laughs>
No, dla mnie też. To też jest dobre, ale pokażmy jeszcze, jak już tak kamerujemy się. Bo to było też niezłe.
Nie wiem, trzeba będzie trochę rozszerzyć, żeby ona lepiej
Ale wiecie, do czego to jest dla mnie podobne?
To są zimowe takie.
Tak, to jest zimowe do kurtki, do puchówki po prostu mega, nie?
Do kożucha. Tak.
Ale wiecie, pamiętasz te Dior twoje z klapkami?
Tak.
To gdzieś to jest dla mnie statyczne, nie?
No właśnie to samo porównanie, że one są połączone tak tych Diorów z Gucci, które mam.
Tak.
Proszę bardzo. To co, bardzo dziękujemy, żebyśmy się nie zabili.
Wyszły gwiazdy.
Cudowne oprawki, widzimy się niebawem. Pożegnajmy się, pa!
Ja też jeszcze chcę buziaka. No.
To co, lecimy na miasto i widzimy się soon.
Jedźcie spokojnie. Ja oczywiście matka, jedźcie spokojnie.
<laughs> Pa, dzięki.
Dwa kotki.
No i to właśnie było bardzo, ale to bardzo w naszym stylu. Okulary zakupione, 3 pary jeszcze do odbioru niedługo. Także teraz możemy spokojnie zwiedzać Trójmiasto. My jesteśmy właśnie po zakupach u Oli Kochańskiej. No muszę ci powiedzieć, Przemysław, że nasz plan legł w gruzach. Planowaliśmy być tutaj jak najwcześniej i byliśmy, ale chcieliśmy uniknąć tłumów, ale no u Oli <laughs> chyba po prostu nie ma takiej sytuacji, żeby nie było ludzi.
Nie udało się. Nie, to po prostu my wszystkich tych ludzi przyciągnęliśmy za sobą. Wiesz, o co chodzi?
Ale naprawdę bardzo zadowoleni jesteśmy. Zamówiliśmy, ja oczywiście zamówiłem kilka par okularów, bo musimy zrobić mi szkła optyczne. Przemysław kupił sobie naprawdę wyjątkowe, piękne okulary Balmain. Wzięliśmy też jedną oprawkę dla Anety. Wszyscy na łączach po prostu byliśmy. Bardzo żałuję, że w Warszawie nie ma Oli, nie ma optyka takiego na poziomie takim i z taką ilością po prostu wyboru tego wszystkiego. Także jedziemy teraz na śniadanie. Mamy godzinę 12:12 i dopiero będziemy jedli pierwszy posiłek. Po długich poszukiwaniach znaleźliśmy w końcu miejsce. Przemysław, proszę zaprezentować, jakie okulary sobie sprawiłeś.
Ale widziałeś w ogóle jakie pudełko? Bo oczywiście ja poszedłem po fundusze do...
Dobrze, otwieraj. No, przepiękne.
No, wygląda to naprawdę.
To chyba jedne z twoich najdroższych okularów, prawda?
No nie, w sensie najdroższe, no.
Najdroższe, no. I w ogóle chyba jedne z najdroższych w salonie. Ale Przemysław, kto bogatemu zabroni?
No.
Czekamy, słuchajcie. Przemysław co prawda jest nieprzygotowany do tych okularów, ponieważ ma zarośniętą brodę i włosy.
Pióropusz na łbie.
No ale zobaczcie, pokaż bokiem. Klasa, bardzo ładne są, naprawdę.
Ale fajnie są też takie dopasowane do twarzy. Bardzo dobrze się w nich czuję.
Fajnie leżą.
Super, super, no. To był bardzo dobry zakup. Dziękuję za doradztwo.
Nie ma za co. Szkoda zawsze, że jak ja tutaj przyjeżdżam, to wychodzę z pustymi rękoma, no ale niestety, jak
Ale zobacz, teraz będzie do ciebie przyjeżdżał kurier za kurierem. Codziennie paczka z prezentem.
z nowymi okularami. Przemysław, ogarnij się i lecimy na śniadanie.
Lecimy.
Jeszcze szybka akcja, aktywacja filtrem.
Nie no, wiesz, jest takie słońce, że w ogóle nie ma opcji, żeby się nie popsikać.
Tak, więc już teraz gotowy. No jakie za to piękne masz tło.
No, ja zawsze sobie takie wybieram. Wszystko?
Tak, tylko torbę trzeba zabrać.
Zatrzymaliśmy się obok takiego pięknego budynku. Zobaczcie, on jest opustoszały, ale wygląda tak fantastycznie. Przemysław, moglibyśmy mieć taki tylko z widokiem na morze.
Ja myślę, że tam z tej wieży, tam na samym szczycie, która pewnie by była twoją komnatą, na pewno rozpościera się piękny widok na morze.
Widać morze. My właśnie dochodzimy na Monciak. Muszę wam powiedzieć, że czuję taką energię słone... Słucham?
Wiesz, co tutaj jest?
Nie.
To jest apartament, który wynajmowaliśmy na kawalerski twojego brata.
Wiem, Boże, słuchajcie, my byliśmy na kawalerski mojego brata właśnie w Sopocie, w Trójmieście i przeżyliśmy tutaj... O, to było wejście tutaj nawet.
Tak.
Cudowny czas, także... O Jezu, zaraz do Kamila zadzwonimy. Ja pamiętam tutaj te poranki, jak zasiadaliśmy w restauracji i zamawialiśmy sobie wódeczkę przed śniadaniem, żeby po prostu pożywić i odżywić organizm.
Tak, dokładnie. Czym się stroić, tym się lecz, ale ja teraz mam za złe wszystkim nauczycielom geografii, którzy zawsze mi wstawiali jedynki i dwójki, bo ja mam bardzo dobrą orientację w terenie.
Tak. Ty masz orientację w terenie w jednym paluszku, ale...
Więc co, nie możesz się zdecydować na bar?
Nie, nie to, że nie mogę się zdecydować, ale każde miejsce mi się z czymś kojarzy. My tyle razy tutaj przyjeżdżaliśmy, że z każdym, nawet tutaj z tym barem, pamiętasz, mamy wspomnienia, jak byliśmy chyba jesienią albo zimą, nie pamiętam.
Tak, to jeszcze był środek tej całej parodii, gdzie wszystko było pozamykane i to było jedyne miejsce, które było otwarte. I tutaj...
I można było się napić czegoś mocniejszego, żeby się rozgrzać.
Tak, dokładnie. Ja pamiętam, później chodziliśmy, szukaliśmy toalety, bo wszystkie restauracje były pozamykane.
No i a propos toalety, bo dzisiaj toaletą tak naprawdę zaczęliśmy, tutaj też był no, duży problem.
Problem, no.
Nie będę może opowiadał, gdzie potrzebę załatwialiśmy, ale takie czasy.
I don't wanna save ya, don't wanna be strangers. Let me feel like you know what to do. Leave your limitations, live and go against them. Just let go and start up something new. 'Cause I know, I know, I know that what you planned out, everything that you built up, isn't what you want. And I know, I know, I know.
Zobaczcie, jaki turysta, pełen energii, wyspany przede wszystkim.
Ale jak, kurde, powiem, cały tydzień, nie wiem, czy wspominałeś o tym, ale byłem w Monachium, miałem spotkania z klientami, więc cały tydzień był bardzo intensywny.
Nie, jeszcze nie mówiłem.
Nie dość, że temperatura, no, Była
Lżejsza była, prawda, niż tu.
troszkę tak, ale budynek, w którym mieliśmy konferencję, to był stary budynek z lat 60., w ogóle mega klimat fajny, ale nie miał klimatyzacji. Więc przy tej temperaturze w sali konferencyjnej, gdzie było 20 osób bez klimatyzacji, to po prostu ja w połowie dnia to już myślałem, że zejdę z tego świata po prostu, bo już nikt nie dawał rady.
A Przemysław, no lubi, jak jest chłodno, nie ukrywajmy.
Tak, a ja lubię, jak jest chłodno, więc naprawdę było ciężko i cały tydzień spędzony właśnie w takich warunkach naprawdę dał mi tak do wiwatu, że wracałem zmęczony do pokoju wieczorami też nie mogłem zasnąć, więc wczoraj jak wróciliśmy, w sensie ja wróciłem do domu, odebrałeś mnie z lotniska, jeszcze troszkę się poszwędaliśmy w ciągu dnia, ale wieczorem wzięliśmy sobie tabletkę na sen, żeby po prostu odespać wszystko, co się działo w tym tygodniu i dzisiaj się czuję jak nowy Bóg, nowonarodzony.
No i wstaliśmy ja wstałem o 5:20, a ty za 20, prawda?
Przed szóstą.
Chyba jakoś tak było, że...
Oczywiście człowiek pójdzie na chwilę do toalety i co? Wracam i proszę bardzo, już drineczek został zamówiony.
Przemysław, tę sobotę trzeba nic, wodę ewentualnie mogę zamówić.
A co dla mnie zamówiłeś?
Ja jakoś muszę rozpocząć ten dzień, także wasze zdrowie. No i niestety pierwsze wrażenie znowu przypomina mi o tym, że to miejsce no nie należy do najlepszych względem... Czekaj, Przemysław, czekam aż cię wyostrzy. No nie wiem, co tu się dzieje, ale... I kuchnia, i niestety bar, no tutaj nie jest na najwyższym poziomie. To jest jedno z najsłabszych pornstar martini, jakie w życiu piłem. Przemysław aż robi próbę, macza usta, siki, prawda, za przeproszeniem. No nie, to jest...
Ciężko powiedzieć, bo to no nic nie czuć.
nic nie czuć. I tutaj jako czekadełko otrzymaliśmy hummus oraz masełko z papryką. Mamy też koszyk pieczywa. Przemysław, ja naprawdę liczę, że tutaj zjemy coś,
Na razie wygląda to dobrze.
co będzie dobre.
No i przyszło do nas zamówienie. Ja mam tutaj carpaccio z ośmiornicy. Mam zamiast sajgonek zamówiłem sobie jednak pierożki z ciecierzycą. Patryś ma kurczaka, filet.
Wyjątkowo, ja bardzo rzadko będąc w restauracji zamawiam kurczaka, no ale ponoć jest bardzo dobry. Bardzo dobry, o to mi chodziło.
Ale wygląda to smacznie, więc mam nadzieję, że smakuje równie dobrze.
Także zaraz spróbujemy.
Degustacja live.
Jedzenie jest okej.
No, no widzisz, to w takim razie życzę nam smacznego.
I don't wanna save ya, don't wanna be strangers. Let me feel like you know what to do.
Leave your limitations, live and go against them. Just let go and start up something new. 'Cause I know, I know, I know that what you planned out, everything that you built up, isn't what you want. And I know, I know, I know the life you're living isn't that fulfilling. Let me help you out. Lay your love on me. Leave your head and let your mind be free. Save yourself and leave the words you've spoken. 'Cause some dreams are meant to be broken. Lay your love on me.
Przemysław, sporo osób pytało, co się stało z twoim Instagramem, czy ty się ze mną rozstałeś, czy miałeś jakieś problemy z tego tytułu. A odpowiedź jest po prostu banalna.
Włączyłem tryb oszczędzania czasu. Stwierdziłem sobie, że ten Instagram zabiera mi po prostu tyle czasu, energii, że postanowiłem, że chcę go usunąć, zobaczyć, jak mi z tym będzie i powiem wam szczerze, że naprawdę jest mi z tym rewelacyjnie. Po prostu nie marnuję czasu na scrollowanie wiecznie i oglądanie niepotrzebnych treści.
Niepotrzebnych treści.
Poza tym ja nie wiem, jak działają te algorytmy, ale ja nawet nie widzę osób, które ja obserwuję, tylko po prostu same reklamy, sami ludzie, których nie chcę obserwować, a i tak mi oni tylko wyskakują, więc stwierdziłem sobie, że chcę go usunąć, zobaczymy, co z tego wyjdzie i powiem szczerze, że naprawdę jest mi z tym dobrze. No i tyle. Żadna dłuższa historia się za tym nie kryje. Bardzo, bardzo banalna, bardzo prosta rzecz.
Przeszliśmy na drugą stronę molo i mieliśmy nadzieję, że będzie tutaj troszeczkę mniej osób, ale niestety jest no, szczyt sezonu, ostatnie chwile ciepełka, także zobaczcie, ile ludzi tutaj się wygrzewa.
To jest też ostatni weekend wakacji w sumie.
No właśnie, dlatego no, jest tak jak jest. My absolutnie nie staraliśmy się wpasować w ten klimat, ale idziemy jeszcze na kawkę, na ciastko do naszego ulubionego miejsca tutaj, także co, ze 2 godzinki i wracamy do Warszawy.
Halo, czy ty zauważyłeś to, co ja?
Tak, generalnie wydaje mi się, że tutaj jest zakaz stawiania parawanów, bo tak jak moja mama była pod Trójmiastem, tam po prostu było oblężenie wariatów z parawanami, a tutaj ja nie widzę, oprócz namiocików, nie widzę nic po prostu innego.
Aż dziwnie, nie?
No ale parzy piasek niesamowicie, jak we Włoszech kilkanaście lat temu.
To teraz hop, hopsa jak taka gazelka. Ja to ci muszę powiedzieć, że są dwa typy ludzi. Jednym typem jestem ja, który sobie tak popcierał stopy rzymiankami z sznureczkami, że nie jestem w stanie ich już więcej nosić, więc muszę chodzić na boso. I oczywiście Patrycjusz, który stwierdził...
Ale mi nic nie obciera, mi po prostu jest szkoda moich klapek, jest tutaj tak brudno, ten piach jest tak, no, Zasyfiały, że szkoda mi jest klapek. Wysłałem przed chwilą mojej mamie zdjęcie z plaży i mama do mnie napisała tak: o matko, nie ma parawanów. Mama też jest w szoku.
<laughs> No i to się nazywa higiena intymna na obczyźnie.
Przemysław, ja po prostu nie chcę nanieść piachu do samochodu. Bardzo fajny czas, ale cieszę się, że już wracamy do domu.
Ale ja mam tak samo.
Zdecydowanie za dużo ludzi, za dużo no takiego towarzystwa, za którym my nie przepadamy. Także zbieramy się teraz szybko do domu, do naszej oazy, do jacuzzi. Szkoda tylko, że wracam jeszcze bez okularów, ale dajcie mi dosłownie, no może z 5 dni.
Czy mi się wydaje, czy ty właśnie tą szmateczką, którą czyściłeś sobie stopy, aby nie nanieść piachu, rzuciłeś na deskę rozdzielczą samochodu?
O Jezu.
No właśnie.
Także wracamy do Warszawy. <laughs>
Your head and let your mind be free. Save yourself and leave the words you've spoken. 'Cause